Usiądź wygodnie, w spokojnym miejscu, gdzie możesz pozostać nieprzerwanie przez kilka minut. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z Twojego ciała. Nie próbuj kontrolować oddechu. Pozwól mu płynąć naturalnie. Z każdym wdechem poczuj, jak energia życiowa wnika do Twojego ciała, przynosząc spokój i relaksację. Z każdym wydechem uwolnij wszystkie napięcia i stresy, które zgromadziły się w Twoim ciele. Teraz, kiedy jesteś skupiony, skupiona na oddechu, zauważ przestrzeń między wdechem a wydechem. W tej krótkiej chwili ciszy znajduje się głęboka obecność. Poczuj tę przestrzeń. Jest to Twoje prawdziwe ja. Świadomość, która jest poza myślami i emocjami. Zachowaj uwagę na oddechu i na tej przestrzeni między oddechami. Pozwól sobie być całkowicie obecny, obecna w tej chwili, bez osądu, bez oczekiwań. Każdy oddech jest nowym początkiem, nową możliwością, aby jeszcze głębiej połączyć się z teraźniejszością.
Jeśli zauważysz, że Twoje myśli zaczynają wędrować, delikatnie przyprowadź swoją uwagę z powrotem do oddechu. Nie walcz z myślami. Po prostu zaakceptuj ich obecność i pozwól im płynąć, wracając do świadomości swojego oddechu. Spędź w tej świadomości obecności tyle czasu, ile potrzebujesz. Gdy czujesz gotowość, delikatnie otwórz oczy i zauważ, jak poczucie spokoju i uważności pozostaje z Tobą. Niech ten spokój towarzyszy Ci przez resztę dnia, przypominając o mocy świadomego oddechu i obecności w tej właśnie chwili.